Dzień dobry, Radoslaw Pyffel, witam Państwa bardzo serdecznie. Ciekawa sprawa, tylko Singapur ma mocniejszy paszport niż Japonia. A mimo to zdecydowana większość Japończyków nie robi z tego użytku i zwyczajnie nie posiada paszportu. A japoński paszport umożliwia wjazd do 192 krajów i miejsc na całym świecie. Wjazd bezwizowy oczywiście. I tylko 15% Japończyków posiada paszport, mimo to. Dlaczego? Dlaczego tak jest? Moim zdaniem może to wynikać z tego, iż w Japonii jest po prostu dużo starszych ludzi, którzy niekoniecznie komfortowo czują się z angielskim. Dlatego wprowadzenie bezpośrednich lotów do Polski znacznie zwiększyło liczbę turystów z tego kraju, bowiem zmniejszyło ich poczucie dyskomfortu wynikające z potrzeby przesiadki gdzieś w Dubaju albo w Europie Zachodniej. A Państwo co o tym myślicie? Dziękuję bardzo.